No Kamil, prosiłam cię, żebyś nie pryskał, no!
O, o, uwaga, uwaga!
A, mamo!
Oj, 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 oj. A w końcu trochę przytyłem. Poczekaj, złapał mnie, nie mogę wyciągnąć palca. Au! <laughs> Śmiej się, Kamil. Mam lekcję. A.
Ja też ogółem.
Lecimy do Tajlandii.
Przyjechaliśmy na lotnisko. Przeszliśmy kontrolę paszportową i czekamy na rozpoczęcie wejścia na pokład. Wyobraźcie sobie, że nasz lot był opóźniony o dwie godziny, dlatego poszliśmy do kawiarni coś przekąsić.
Tajlandia.
W końcu wsiedliśmy do samolotu. Dusi nie podobała się poduszka, ale Kamil zasnął od razu. Lot był bardzo długi. Dobrze, że lecieliśmy klasą biznesową. Udało mi się obejrzeć serial, zjeść smaczny posiłek, a nawet się wyspać. Dlatego po locie nie byłam zmęczona.
No co, przyjechaliśmy. Tak. Dotarliśmy. Tak jest. Jest pierwsza w nocy.
Hurra!
Właśnie przyjechaliśmy i chcemy zjeść.
Nie sądzę, że będziemy jeść obiad po pierwszej.
Ja nie chcę jeść. Pójdziemy spać, a jutro pójdziemy jeść.
No co, jesteśmy w pokoju.
Tak, uu, jest tu szampan, owoce.
A gdzie będzie spać Dusia?
Tu.
Tak, dobrze. Tak, Duśka, nie będziesz tu w pokoju z Aminą i Kamilem. Ej, a wybraliście już sobie łóżka? Chodźcie, pokażę wam chaos, jaki tu panuje. O, tutaj są walizki, rzeczy, rzeczy. Kamil prowadzi interesy. Chcę jeść.
Też chcę jeść.
A pokaż, jak bardzo jesteś bogaty. Pokaż śmiech milionera z rana. <laughs> Pokaż śmiech milionerki.
Ahahaha.
Pokaż śmiech milionerki. Mamo, pokaż śmiech milionerki.
Ho, ho, ho. Ho.
<laughs> Końcówka najlepsza.
Chodźmy.
No idziemy. No i dobrze, obudziliśmy się, otworzyliśmy drzwi i oto basen.
Tajlandia. Tato!
Przyszliśmy nad morze, teraz będziemy pływać. Dusia, chcesz popływać?
Ja w końcu przytyłem. Dusia, boisz się fal? Uhuhu.
Fajna woda, co?
Jest miło, nie ma zbyt dużo ludzi. Jak mi się podoba ta natura. Nie mogę nawet nic powiedzieć, brak mi słów. Raz, dwa, trzy. No co, zmieniliśmy kurs.
Tak, dzięki Dusi.
Dusia się wściekła i powiedziała, że chce iść na basen.
A! A! Mówiłam, żebyś nie chlapał!
No Kamil, przestań! Prosiłam cię, żebyś nie chlapał tutaj!
Czy to spoko content? Nie, to śmieciowy content. Nie wiem, czy nasi widzowie oczekują czegoś takiego. <laughs> A może brakuje im takich treści?
Tak ładnie pachnie. <laughs> Właśnie przyszliśmy do sklepu seven eleven, dotarliśmy do jakiegoś punktu sprzedaży. O, spójrz tutaj. Tutaj mamy różne mięska sojowe.
Mięso sojowe?
Tak. Próba sojowego mięsa.
Co?
Próba sojowego mięsa.
Aha. Yy. Fuj. No dobra, teraz wypróbujemy kukurydzę w azocie. Recenzja motoru!
Recenzja motoru!
Taka kierownica, takie koła i takie lusterka. Opływowe. Tyr, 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 taka liczba. No, cokolwiek. Dobra, tym razem wzięliśmy mocniejszy motocykl. Pojemność trzysta pięćdziesiąt centymetrów. Jest miękki, dobrze się na nim jeździ, ale jest ciężki. A gdzie jedziemy? Jedziemy na surfing! Hello!
Hej.
Opowiadaj, co na dzisiaj planujemy?
Właściwie planowaliśmy pójść na basen, ale jako że dzisiaj pogoda jest kiepska, nie pójdziemy. Pójdziemy karmić słonie.
Lubisz karmić słonie? Uwielbiam karmić słonie. Będziemy je czyścić? Będziemy je myć, ale nie będziemy się z nimi kąpać, ponieważ...
Ponieważ śmierdzą i robią kupę.
Dobra, lecimy. A pacy, a pacy, a pacy, a pacy, a pacy, a pacy, a, aha, aha. W ogóle mamy w hotelu taki temat. Znajduje się tam duża laguna, po której kursują tramwaje rzeczne. Najpierw przepłyniemy się tramwajem rzecznym, a potem pójdziemy nakarmić słonie. Przyszliśmy nakarmić słonie.
Karmić słonie!
Tak. Nakarmisz słonie?
Tak!
Follow me, everyone. We go to food farm with elephants. Co on powiedział? Ale dobre.
Ej, widzieliście kiedyś ogon słonia? Tato, on się odwraca. A to dubajska czekolada. Ajajajajajajaj. Oj, oj, oj. Miejscowi tajscy chłopcy wrzucają kamienie do wody. Wow! Wow! <laughs>
Wow! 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 Wow, wow! Wow!
<laughs> Dusia, gdzie przyszliśmy?
Nad morze.
Nad morze?
Siedzieć na piasku.
Łapać kraby. A co można robić nocą? Albo spać, albo łapać kraby.
Albo, albo jeść.
Ta. Przyszliśmy łapać kraby. Kupiłem mocną latarkę. Potężną. Mocna, zobaczcie. Zobaczcie, podświetlam księżyc.
To ty, tak?
Tak.
On tutaj ucieka, tutaj.
Wykopię go. O, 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 uwaga, uwaga.
Mamo!
Nie bój się kraba.
Złapałem, złapałem go. O! Kurczę, gdzie on jest? O! Nie, nie.
O kurcze!
Papa, krabie. <laughs> Gdzie jesteśmy? Na U F C! <laughs> Tak, przyszliśmy z Kamilem obejrzeć tajski boks. Zaraz będzie tu walczył jakiś facet z Dagestanu. Zobaczymy. Jak się nazywasz? Amin. Amin. Wygrasz? Po to tu jestem. <laughs> No, powodzenia! A jaki masz plan na walkę? Plan na zwycięstwo. Panie i panowie, mistrz w niebieskich rękawicach. Brawo! Krótko mówiąc, dzisiaj ja, Dusia, Faja i Amina przybyliśmy do Królestwa Tygrysów. O, tam jest chyba mały tygrysek, patrz, głaszczą go. Ale jest jeden problem, w kolejce do tego kotka czeka się około trzech godzin.
Przybyliśmy do tygrysków.
I teraz będziemy głaskać tygryski.
Tłumaczę, przyjechaliśmy do tygrysów, żeby je pogłaskać.
Polub i subskrybuj kanał. Wszystkim papa!
Kochani, myślę, że to zasługuje na lajka. Like, like!
I subskrybuj.
I subskrybujcie!
Koniecznie, wszystkim papa!
Strasznie?
No już nie. Jest fajnie, jest taki słodki.
O, nie bój się! Jestem przyjacielem. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj wstaliśmy bardzo wcześnie, żeby pojechać do delfinarium. Aminka? No co, wstawaj, idziemy do delfinów. A? Chciałaś popływać z delfinami.
Już nie chcę.
Amina, stamtąd pojedziemy na festiwal.
Tak, pojedziemy na festiwal.
Festiwal?
No co, w końcu po pięciuset milionach godzin dotarliśmy na miejsce. Mam bilety, idziemy. Zostawiliśmy delfiny i poszliśmy do krokodyli. Tak więc kupiliśmy tu jedzenie dla ryb. Postanowiliśmy nie polować na krokodyle, tylko nakarmić ryby. Patrzcie, ile tu jest ryb! Wow!
Złote są najpiękniejsze. Tata znów coś knuje. Chce złowić rybę, ale mu nie wychodzi. Próbuj małej, małej! Nie no, musisz szybko.
Jaka niby czarna!
Mówię ci, jest czarna.
Haha, jakoś jej nie widzę. Złapałem, złapałem! Mam ją! Dusia, patrz! Złapałem! O, taksi przyjechało. <laughs> O, to są ogromne żółwie, Dusia! Chodź i zobacz! Wow!
Oj, spadło.
A dostaniemy jakiś obiad? Zobaczcie, jakie to słodkie!
Oj, jaki słodziak!
Kochany, ma dopiero miesiąc.
Naprawdę? On dopiero się urodził.
Ma na imię Max.
Maksim. Wygląda na to, że przeklina. Zobaczcie, jak jest zły. Spójrzcie. Właśnie rozmawiałem z personelem i powiedzieli, że jak dorośnie, to oddają go do zoo, gdy skończy rok. Bo jak będzie miał rok, to będzie bardzo duży i będą musieli go tam oddać. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Rozłożył się. Wow, jakie ostre zęby. Ostre. Ajajajajaj, poczekaj, poczekaj. Au, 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 au. Au. Złapał mnie za palec, nie mogę wyciągnąć, au! Wyobraźcie sobie, że daję lwu swój palec, a on myśli, że to smoczek. Sie go i nie puszcza mojego palca. Siema, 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 siema. A spójrzcie, kto tu jest! Szkolny braciszek w zielonej koszulce. No co, zaczynamy naszą tradycję. Bierzemy mięso, kładziemy je i smażymy w ten sposób. No i jak? Bierzemy mięso, moczymy, kładziemy na liściu, dodajemy odrobinę ryżu.
No brawo, brawo, brawo!
A co tutaj się dzieje? Dusia w końcu nauczyła się samodzielnie pływać z pływaczkami. Dusia, spójrz, to dla ciebie.
Ojejku.
Tak, to deska sedesowa. Fajne, co nie, Dusia? Właśnie zrobiłem Kamilowi pranka. Ta deska była zapakowana w czarną torbę. Nie było widać. Przyszedłem i mówię, że to paczka dla niego. Mówi, że nie może jej otworzyć. Ma lekcję i Amina ma lekcję. Amina otworzyła i widzi deskę sedesową. Ale było ho, ho, ho! Krótko mówiąc, żart się nie udał. Udawajmy przynajmniej, że był zabawny. Ha, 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 ha. Śmiej się, Kamil. Mam lekcję. A.
Ja ogółem też.
Przepraszam. Dzień dobry wszystkim. Siema wszystkim. Jaki mamy czas? Szósta pięćdziesiąt dziewięć. Dlaczego obudziliśmy się tak wcześnie? Ponieważ idziemy pobiegać. Czy to serio jest ptasia kupa? Kurczę. Grubo. Obudziliśmy się tak wcześnie, bo zaraz idziemy pobiegać z Kamilem. Umówiliśmy się wszyscy, że wstaniemy rano i pójdziemy pobiegać o siódmej rano, a potem pływanie w morzu. Kamil chciał uciec. Lecimy!
To co, biegniemy? Były pompki, a teraz do wody. Mamy tu mały problem. Płot się zepsuł. Tralka się kołysała i obawialiśmy się, że Dusia wsadzi tam głowę i wpadnie do basenu. Zadzwoniliśmy i powiedzieliśmy im o tym i chłopaki przyszli, naprawiają. Szefie, okej? Okej? Jak? Gotowe? Będzie dobrze? <laughs> Więc taka jest sytuacja. Spakowaliśmy się, ale nie polecimy, tak mamo?
Tak, tato.
Mieliśmy bilet na dziś, ale nie polecieliśmy. Niektórzy chcieli polecieć, <laughs> ale przedłużyliśmy wakacje o kolejny miesiąc. Cały miesiąc. Świetna wiadomość! Ale nie zostajemy w tym hotelu. Przenosimy się do innego, który znajduje się tutaj niedaleko. No i co, cieszysz się, że się przeprowadzasz do nowego domu, większego? Szczęśliwa? Wszystko gotowe? Jeszcze to. Okej? Let's go. Tak, trzysta? For you. Yes. Do you have a girlfriend? So today drinking, drinking. <laughs>